Witam was, kochani, w kolejnym, kochani, odcinku. Poradnik dla początkujących w Awatarii. Między odcinkiem zostawcie łapkę w górę, suba i z dzwoneczkiem. A ja was, kochani, zapraszam. Hello. Kochani, powiem wam tak, dwie odcinki będą. Dwa są. Dzisiaj macie z poradnika, macie w piątek. Jak ja mówię, powtórzę to na początku odcinka, w weekend odcinków nie ma. Bo ja w weekend muszę troszeczkę odetchnąć, bo wiecie, w weekend to ja muszę pomyśleć, w tygodniu są odcinki, dobra? Tak się umawiamy, w tygodniu są odcinki, w weekend dla mnie jest, wiecie jak to jest, szykuję dla was inne odcinki. Na październik, dobra? Okej, tak się umawiamy, więc zostawcie łapkę w górę, a my lecimy z awatarem. I oczywiście blogi w ciągu dnia to ja nie powiem, że nie będą, tak? Są, będą cały czas, więc to nie ma nic z tego. Ale co w dzisiejszym poradniku? W co dzisiejszym? Co dzisiaj, kochani? Co jest dzisiaj? Co mamy? Co mamy? Co trzeba zrobić dzisiaj? A dzisiaj, kochani, tak. Co my chcemy? Teraz tak. No i tak, kochani, co w dzisiejszym, kochani, poradniku? Nie będę... Dzisiaj, kochani, pogadamy troszeczkę o rywalkach, które były ogólnie następujące. O, i też są, kochani, torty oczywiście. Trochę o rywalkach, trochę o... No, czym mogę wam jeszcze powiedzieć? Czym jeszcze? W czym jeszcze? Troszeczkę o hokeju. Nie mówię, że cały czas będą odcinki o hokeju. Dzisiaj trochę pomieszamy te odcinki, wiecie co? Dzisiaj trochę pogadamy o plaży. Co to jest plaża? Dlaczego ta plaża jest tak ważna, żebyście to robili, tą plażę? A ja wam powiem dlaczego. Więc tak, co mamy z tym na myśli? Z tą plażą, ani o co w tym chodzi dalej. No i coś takiego. Dobra.
No to tak. Następująco, co tu mamy? Topka jest ok. Czy topka to jeszcze inna granica, to jeszcze wiecie, to wiecie, co mi tam chodzi. Co chodzi w tym hokeju? Hokej, kochani, takie coś. Tu mamy ogólnie wszystko, co potrzebujemy. Czyli jakby macie hokej, to macie też topkę. A w topce, jak to w topce, możecie też sobie zbierać G. Ale to jest ciężka topka, jak sami widzicie. Ale o co mi chodzi? Na przykład wygraj 20 razy w surfingu, zbierz muszlę. Ok. No i na przykład macie kamion i macie plażę. No i kochani, dlaczego ta plaża jest taka ważna? Dlaczego warto mieć kogoś, kto wam pomoże? Na przykład nazywamy to no jakby na przykład awataria jest taką między taka współpraca, zdobywamy to znajomość, czyli musimy sobie pomagać, tak, w tych zadaniach. Stwórz, szukasz. Stwórz. No i kochani, tak, co tu mamy stworzyć? No to mamy, tu nam zrobimy sobie tak klisz. Bo o to chodzi. Klisz, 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 klisz. No tak, tu mamy zrób. To sobie zrobimy na luzie. No i takie się zadanie bardzo, kochani, bardzo robi łatwo. Więc tak, a z tym kliszem to chyba bardziej chodzi o to, żeby coś postawić pewnie. Jeśli to mi pani tak ci coś się uczymy czegoś. Tak to wygląda, kochani. Tak możecie robić różne zdjęcia na różne sposoby. No i te zadania, kochani, się wam zaliczą. Coś takiego. Kamion. Ale tak, pogadamy się trochę o fotografii. Fotograf, kochani, dzieli się na takie coś. Ale tu macie coś nowego. No i powiem tak, za to nic nie płacicie, wam powiem. Za nic w ogóle wam powiem. Tu wybieracie sobie, możecie kogoś dodać, kto jest, rok tego.
Na przykład sobie możecie przenieść postać. No i coś takiego. No i macie coś takiego jeszcze. Fotografii jeszcze macie coś jakby... No tak, i to jest, kochani, tylko takie tyle, taka ciekawostka. Na przykład makijażystka, to jest trochę o dwóch makijażystka, czyli makijaż, czyli makijażysta. Bo piszemy jako makijażysta ogólnie. To jest samo Z, wiecie, wtedy. No i kochani, tutaj też się zaliczają zadania. Na przykład mamy dwa razy. Dostajemy tylko za początek 20G i za to też. I to też warto robić. Pamiętajcie, też robimy to. I też jest bardzo fajnie. To też jest jakaś współpraca ogólna. Okej, teraz tak. Po tym wszystkim, co przechodzimy do hokeja. A dlaczego do hokeja, kochani? Bo wam dzisiaj powiem tak. Dzisiaj mam troszeczkę do pogadania w hokeju. Dlaczego tak będę dzisiaj ciągle wam pędzlował? Bo kochani, tak, pogadamy troszeczkę dzisiaj. Jeśli, kochani, dam radę, to wam powiem tak, w hokeju, co wam mówię. No i tak, kochani, jak tu strzelacie, tu macie coś takiego, to ja wam powiem tak, tutaj róbcie takie skosy. Takie róbcie. Potem róbcie coś takiego. I też wam wyjdzie. To jest skos taki, który powinniście się wyuczyć na pewno i dacie radę. Tylko po prostu najpierw sobie obejść do końca ten film. I taki skos jest najlepszy. Nawet jak możecie to wszystko, to jest skos po części metrowy. Policzcie sobie, ile to jest. Ale ten już do pewnego momentu już nie działa, <laughs> więc tak. Dobra. Troszeczkę się skupię, bo wiecie, mam małą G, jak widzicie. <laughs> No i tak jak mówiłem, metrowy do momentu tego. Tak wam pokazywałem, byście źle tak na przykład nie na każdym metrze im się... Znaczy ja nieraz wygrywałem w hokeja, więc wiecie, mam troszeczkę doświadczenia w tym takich ogólnych grach. A tutaj to tak. Powinno być dobrze. Tu taki lekki poszkulny.
Wiecie co? Nie, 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 wiecie co? Ja wam powiem tak. <laughs> Ja mam minę gorzej niż pomarańcza czerwona, ale dobra. Pamiętajcie, nie denerwujcie się, bo naprawdę szkoda waszego... Ja się, kochani, powiem tak, ja się na odcinku, kochani, powstrzymuję. No robię to dla was, tylko nie róbcie tak, jak ja zrobiłem przy końcu, bo zrobiłem to dla was, żebyście tego nie popełniali błędu. Jak ktoś, jak tak, kochani, zawsze jest takie coś, że jak popełnia ktoś błąd dla was, to wy tego nie zrobicie. A ja to zrobiłem dla was, żebyście tego nie popełniali. Czyli nie robimy tak, bo jak zrobicie sobie coś takiego, czyli na przykładowo macie coś takiego, a widzicie, że on jest, to nie robimy na przykład tak, no tak to możecie sobie zrobić tutaj początkujących. To macie jeszcze luźno, to możecie tak robić, nawet jak jest czwórka nawet. Ale już nie możecie na przykład, bo wiecie dlaczego? Bo skos, który się nazywa, jest skosem ogólnym, nie możecie, bo to jest jakby już takie już troszeczkę ingerowanie troszeczkę w ten temat. Więc jakby troszeczkę macie już za takie już, no niefajnie wam to będzie szło, niefajnie, więc naprawdę. Robicie tak, ja wam pokażę, jak macie robić poprawnie. Lekko zginacie, nie robicie takich wielkich koł, tylko musicie robić takie, kochani, kołka, takie troszeczkę. O, i widzicie, też wam będzie szło jak pięknie, jakbyście normalnie grali. O, i takie macie robić, kochani, takie. I pyk, widzicie? Lekko zgięte i będzie dobrze. Tylko powiem tak, przy końcu też nie możecie robić taki, musicie zrobić takie jeszcze ciaśniejsze. Musicie zrobić nie tak jak ja zrobiłem, bo tutaj też macie, popełniacie błąd wtedy. I wtedy, kochani, musicie zrobić jeszcze inaczej. I tak też nie robimy. To też wam mówię. Robimy coś takiego. Ja wam, kochani, pokażę przy końcu, jak to zrobić. I tak też nie robimy. No dajcie mi, kochani, chwilę, jak ja to dojdę przy końcu. Dobra, kochani, już jestem. Doszłem, kochani, do końca. I kochani, teraz tak, uważajcie. Robicie troszeczkę ściaśniejszego kąta, czyli na przykład coś takiego. Lekko ściaśnicie. No i tak, tak najlepiej, kochani, robimy. Tak najlepiej. Więc to jest, kochani, ode mnie rada. Róbcie tak, jak mówiłem. I wam wyjdzie perfekto. Będziecie robić perfekcyjnie tego hokeja. Więc sam nie robię perfekcyjnie, mam gorsze dni po prostu, jak każdy z nas. Dobra, kochani, co jeszcze? Co jeszcze mamy, kochani? Co jeszcze mamy? Tutaj nie mamy. Ale mamy poza tym, ogólnie miałem wam pokazać, ale też tak.
No i co to zadań? Co to zadań? No zadania jak zadania. Nawet ok są dzisiaj. Ale są ok. No więc tak. Mamy jeszcze coś takiego jak... Poczekaj, surykatki są, kochani, też surykatki w kamionie. No i tak, to ja wam pokażę, jak zrobić takie fajne. To jest kolejny, taki dzisiaj kolejny, to taki duży dzisiaj. Omawiany o wszystkim troszeczkę. Troszeczkę zrobiłem dłuższy poradnik dla was. Podzielony. No i coś takiego, przykładzie. No dobra, kochani, to tym akcentem kończymy. Gdzie możemy skończyć? Będziemy wam a sobie wejdę tutaj. No i tym akcentem, kochani, kończymy odcinek. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia. Trzymajcie się. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i suba na kanale. Z góry dziękuję wam, kochani, dwa odcinki, naprawdę ekskluzywnie wam powiem, ekskluzywnie. Kochani, będę normalnie szczęśliwy, kochani, zostawicie dużo łapek. Słuchaj, zostawcie jakieś łapki, zostawcie naprawdę, bo ja się poświęcam dla was. Tyle robię, kochani, dla was odcinku. I w weekend będę troszeczkę szykował, jak znajdę czas. Oczywiście. Jak nie, to w tygodniu znowu odcinek jakiś wleci. Oczywiście będę was informował. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia. Trzymajcie się, życzę wam, kochani, miłego weekendu wam, kochani, życzę. Trzymajcie się i cześć.